Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część gry. Ok, zaczynamy mm, pomoc tutaj. Właśnie teraz nie pamiętam, jakiemu krajowi pomagamy, ale pamiętam, że miał dość duży współczynnik strachu, nazwijmy to takiego.
Headed there now. Visual on the goods.
I musimy to podołać z drużyną, która <clears throat> no, można powiedzieć, że jest nowicjuszami.
On the move.
Nie mają nic. Może mamy tu jednego, ze, może ze dwóch takich właśnie bardziej doświadczonych żołnierzy.
Tak jest. Przechodzę na pozycję.
Ale większość to żółtodzioby. A nie, mamy nawet... No, dwóch jest, dobra.
Tak jest.
Dobra, jest dwóch takich y, półdoświadczonych. Mam nadzieję, że przetrwają. Już słyszę kroki, więc prawdopodobnie coś się wyrabia. Karabin szturmowy niech sobie powoli przechodzi do przodu.
Okej.
I odpala za każdym... A to nie jest, to jest medyk jednak. Dobra, to jest jednak medyk.
Wilco.
Zatem właśnie to przechodźmy tak spokojnie.
Zrozumiano, ruszam. Widzę wroga.
Okej, już jest wróg, o Boże. Czy to są już standardowe przeciwnicy? Niedobre, niedobrze, niedobre. To jest po prostu do dupy postać. O, wi- wiadomo, którędy idą. Ładnie.
X-rays coming in from the side.
Można powiedzieć, że mają bardzo, bardzo długi zasięg.
Planted 'em.
I nie podoba mi się to wcale. Że mają zasięg prawie na kilometr. Mhm. Aktywność wroga, czyli gdzieś jeszcze tutaj w pobliżu się znajduje. No tu się pojawiają co chudzielce.
Przeciwnik.
Chyba je wysadzimy granatem. No, podwójny ruch, spoko.
To co najmniej niepokojący widok.
O Boże.
Trudno stwierdzić, gdzie kończy się materiał organiczny, a zaczyna się maszyna.
Za dużo.
Konkursu piękności nie wygra na pewno.
Mm, za dużo ich, stanowczo za dużo. Mm, jak ty wyglądasz z strzelaniem? Do kogo? sześćdziesiąt pięć? sześćdziesiąt pięć, no spróbuj. Dobra, coś tam zdziałałeś. Nie powiem, że jestem zachwycony, ale, ale spróbuj ty może. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to jest takie pół na pół. Pół. Ta gorsza połowa wygra.
Szlag by to!
E, prawdopodobnie zaraz możemy polec, a to z bardzo prostego względu, iż, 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 iż ten niewidzialny typek jest i on nam nieźle dupę złoi. Takie mam dziwne wrażenie. osiemdziesiąt. Okej, pozbyli, pozbyliśmy się jednego. Wprawdzie trzeba pozbyć się tego niewidzialnego, który tutaj podleci. O ile podleci, jeśli nie, to postaramy się granatem wysadzić tych, tych trzech tutaj.
Okej.
They missed!
Spudłował, to jest git.
They're repositioning on us!
Dobra. <clears throat> W miarę blisko siebie stoją, co mi się podoba.
Muszę się stąd zabierać!
Okej, masz granata? Powiedz mi. No, słup trafił, to też jest git. Tutaj jest ten jeden nieszczęśliwy latawiec, który nieźle może nam... Mam nadzieję, że... Dobra. Ja pierdzielę! Ile tu ich jeszcze? Naprawdę inteligencja...
Widzę gnojów.
Inteligencja w, tej, tej, w tym dodatku naprawdę się zwiększyła strasznie. Okej, a zatem, zatem pozbądźmy się tych tutaj nachalnych panów. Chyba dwóch nam wystarczy.
Leci granat!
Dobra. E, teraz tym snajperem pozbądźmy się może sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Ty masz lepszego cela. Zostawmy cię na razie w spokoju. Jak ty poradzisz sobie z tym? Dość kiepsko. Ty pomożesz mu? Dobrze.
No longer a threat.
Target eliminated.
Eee, w takim razie siedemdziesiątki. Pozbądź się kolejnego, proszę. Dzięki.
Aż mi fiknął.
Eee, wszyscy ruch stracili tak. Zostało nam tylko trzech przeciwników. Miejmy nadzieję, że pójdzie to bezproblemowo. Okej, mamy cel. Tego trzeba się pozbyć. Mamy cel nowy. Tylko ten pan duszący jeszcze mnie trochę intryguje, no właśnie. Dobiera nam się do, do kolegi.
Niech ktoś zerknie na moje skrzydło!
They're moving to flank me.
I teraz będzie trzeba się go pozbyć, nieważne za jaką cenę.
Oflankowali mnie!
Spudłował, dobra. Mm. Teraz pokażę, jak to wygląda. Tam jest...
Dowódco, moim zdaniem dużo lepiej byłoby zdobyć te kanistry, niż je niszczyć podczas akcji.
A to moja wina? Ja pierdzielę, kobieta, weź skończ tej. Jakby to była moja wina.
Down.
Eee, ty może nie. Ty. Zabij go.
Czas na drogę.
I ty upoluj tego. Dzięki, wygraliśmy.
I po krzyku.
Mózg mu się przepalił. Git.
Pusto!
Osiągnięto
Okej. Mimo tego, że nie mieliśmy swojej drużyny i tak nam jakoś to poszło. Jestem dość zadowolony. Chociaż szkoda, że ten meldu jeden przepadł. Co on tutaj ma? Ty jesteś kim? Snajperem? I tu jest co? Nie, daje się czyli powrotem coś niżej. Eee...
Weźmy sobie to. Żołnierz wsparcia nowy. Szybowiec, panika.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Zapiszmy sobie, bo fajnie to poszło. Jakby nie patrzeć. <clears throat> Dobra. I co, co my tam możemy zrobić? Przyspieszyć. Ok, mamy miotacz łukowy. Dzięki temu, dobra, my też znamy akurat. Sekcję zwłok możemy porobić. Broń laserowa by się przydała. Tu jedenaście, jedenaście, dziesięć poszukiwacza. Jedziemy natychmiast.
W oparciu
Dzięki temu mamy moduł namierzający. Szybowiec. Dzięki temu mamy moduł obronny. Chudzielec. Moduł granat gazowy. Modyfikacja gęstości włókien mięśniowych dostępna w laboratorium genetycznym. Możliwe stworzenie trucizny chudzielca i umieszczenie jej w granatach. To może być dobre. Gęstość włókien mięśniowych daje nadludzką siłę nóg, dzięki czemu żołnierze miejscowe zdrowie innych elementów. Fajne. I poszukiwacz.
Mimo że wygląd tej maszyny sugeruje inaczej, do jej budowy nie użyto materii organicznej. Jej powierzchnia zbudowana jest z nietypowych metali, które reagują z oparami, jakie uwalnia, by ukryć swoją obecność.
Coś na niewidzialność pewnie. Eee, może nie zmienią. Najlepszy okaz nadaje tym słowa nowe znaczenie. Nasi żołnierze nazwali go poszukiwaczem, ponieważ ma skłonność do wyszukiwania i atakowania pojedynczych celów. Sposób, w jaki atakuje, jest naprawdę wstrząsający. Gdy poszukiwacze lokalizuje ofiarę, chwytają i nie wypuszcza, dopóki nie usunie się go siłą lub ofiara nie zginie. Dobra, implant oddechowy, granat widmo i skóra maskująca. Moduł automatycznie wykrywający chemiczne i fizyczne zagrożenie dla zapasów tego żołnierza. Eee, Melleru, którym to, że skóra może mieć barwę tak pasuje do tła. Gdy żołnierz przechodzi na za wysoką stronę, przeciwnicy bez zdolności, bez specjalnej zdolności nie mogą do niego celować. Nie działa, jeśli któryś z oponentów widzi porządkową pozycję żołnierza. Ujawnienie, dobra. jedenaście, tutaj jest dziesięć, najszybciej to będzie. Nie centrum kontroli, tylko dział techniczny.
To połączenie metalu i ciała niepokoi mnie.
Buduj. Miotacz łukowy, jeden.
Co ryzykujemy, prowadząc własne badania nad scaleniem człowieka i maszyny? Czy uda nam się dostrzec cienką granicę, której nie wolno przekroczyć? Czy też poświęcimy wszystko w imię całkowitego zwycięstwa? Muszę wierzyć, że nie to jest naszą przyszłością.
Dawajcie generator zasilania.
O ile oczywiście technologia obcych nie wpadnie w niepowołane ręce.
Dobra, tak na razie wygląda. Mamy trochę kasy, zawód żołnierzy, nie. Szkoła oficerska, tu.
Zatwierdź. I tu. Dobra. Ok, możemy iść do centrum kontroli. Niech się to wszystko ładnie... A, pięknie, mamy, mamy cele dla obcych.
Cela dla obcych jest już ukończona.
Generator zasilania zaraz nam się wybuduje.
Generator zasilania został uruchomiony.
Okej. Jak to wygląda sytuacja? Wyższe satelita.
Możliwości łącz satelitarnych całkowicie wykorzystane.
Przydałoby się wyszczelić.
Niezbędne dodatkowe łącze.
Mhm. Właśnie, to jest ten problem, że nie możemy.
Mamy wszystko, czego potrzeba do pojmania, uwięzienia i przesłuchania obcego dowódco. Reszta należy do naszych żołnierzy.
Działo Feniks. Możemy pewien moduł automatyczny kierujący, ale czy to... Mm, mogę pasuje do wszystkich rodzajów pancerzy. Apteczka, implant oddechowy, pocisk rozrywający. Mm. Duże dodatkowe elementy płaszcza, czyli nie dokłada większe odległości. Shotguna mamy jednego, więc to weźmiemy sobie dla shotguna. Implant oddechowy weźmiemy sobie razy jeden. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. Ok. Skanujemy dalej w centrum kontroli. Co to jest? Warsztat.
Uruchomiono dodatkowy warsztat.
Dobra, mamy warsztat. Pokój i na szary rynek. Brak poszukiwacza. Kawałek broni aktualnie nam nie jest. No i tak więc chyba nie uzbieramy wystarczającej ilości pieniędzy. Nie, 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 nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Eee, dobra. Centrum kontroli, dalej jedziemy. Mamy broń, mamy broń laserową. Eee, lasery precyzyjne, ciężkie źródło zasilania U F O, źródło pancerz skorupkowy. Jedziemy w pancerz. Dalej wykryjcie mi kolejne coś, bo nie mam pieniędzy. Dobra.
Dowódco, otrzymaliśmy liczne prośby o pomoc.
Berlin.
We wszystkich miejscach zaznaczonych na hologlobusie trwają porwania.
Jedziemy. Usuń. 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 Jedziemy snajper do snajpera. Na misji. I snajper kolejny. Kurde, nie mam innego snajpera. No. Tutaj żołnierz wsparcia, czyli nasz medyk. Tak, tutaj jest Grenadier, Grenadier ten, czy inny? Ten. Szturmowiec. Z shotgunem i szturmowiec. Aha, no tak, nie mamy jeszcze jednego. Dobra. Jedziemy, snajper. Hmm, wyposażenie. Pistolet zostaje, karabin zostaje. Yy, miotacz łukowy, co ja robię? Yy.
Teraz możesz scope'a dostać. Yy, shotgun. Tu. Wyposażenie miotacz łukowy. Jako że jesteś najważniejszy w tej drużynie, to... Dost... Aha, nie może dostać. No to Grenadier to dostać. Albo granat by się przydał. No i dobra, granatów raczej nie dajmy mu implant oddechowy. Tu jest wszystko jak jest. Yy, pokażcie teraz tak, medale, medale. Aha, w tym sensie, że pokazuję medale. Dobra, yy, rozpoczynamy misję. Jeszcze zrobimy? Tak, jeszcze zrobimy w tym odcineczku tę misję. Miejmy nadzieję, że przebiegnie tak samo gładko jak poprzednia.
Szykujcie się, uderzeniowy jeden.
I chwytamy, i schwytamy jednego obcego.
Nasz kolejny cel znajduje się w Niemczech. Aktualne doniesienia z Ziemi informują, że obcy weszli.
Dobra, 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 spokojnie. Zaraz ich tutaj rozgromimy, mam nadzieję. Okej, jesteśmy.
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia.
Jest Meld.
Uderzeniowy jeden czeka na rozkaz desantu.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować wroga. Uważajcie na siebie.
Okej, skakuj do góry.
Przechodzę na pozycję.
Ty również idź tu.
Tak jest, wykonuję.
L K M tu.
Rozumiem. Podchodzę do celu.
Tu.
Tak jest. Wykonuję.
Wszyscy musicie być obok siebie ze względu na cholernych poszukiwaczy.
To jest.
Właśnie. Meld jest z tej strony.
Okej, tu cię mam. Cisnę!
Otwórz te drzwi. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo, to wskakuj.
Idę. Widzę wroga!
Wiem, że widzisz. Tylko jednego trzeba przechwycić, więc... Co to jest za pole niebieskie? Więc trzeba tak trochę tutaj taktycznie skoczyć.
Już tam jestem.
Dobra, i trzymajcie się wszyscy razem, więc...
Wróg w polu widzenia.
Dobra. Nieładnie. Ty będziesz sprintować. Dobra, sprintuj tu.
Jedziemy z tym koksem.
Nie wykryj kolejnych, bo chyba cię zabiję. Dobra. Tak, nie możesz strzelać. O, ty możesz strzelać. Ale dobra, nie akurat w tego, ale... Ale git. Mamy chociaż celność.
Muszę się lepiej złożyć.
Dobra. Sprawdzimy, jak to się zakończy. Okej. Widzę już, którego trzeba zeszczelić. Ten leci do nas gdzieś, do góry. Nie, tutaj za niego.
Podchodzą z boku!
Zerkajcie na skrzydła!
Ten też gdzieś poleci.
Ufoki na skrzydle! Ostrzeliwują mnie!
Nie. Dobra, to jest na razie dobra sytuacja dla nas. Ten nie jest zbyt dobrą.
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Mamy zabitego.
No nie, no ja pierdutej. Już, już, już zaczynamy grę od wczytywania. A, Boże, Boże. Nienawidzę, jak mają taki teraz ruch długi.
Ostrzeliwują mnie!
Dobra, położenie snajperów jest dobre. Tutaj te typy niepotrzebnie mi się wpierdoliły na, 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 na plecy. Ach, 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 ach. Dobra, dzisiaj od nowo, od nowa, od nowa zaczynamy całą akcję, ale teraz zaczniemy ją trochę inaczej. Tu.
Rozkaz.
Tu.
Cisnę!
A wy teraz chodźcie tu.
Tak jest!
Zobaczyć tego,
To jest!
Ciekawy gadżet w polu widzenia.
no właśnie, tego melda zabrać całego.
Ta jest!
Okej, zostańcie tak jak jesteście. Oni niech tam se sapią. W ich nosie. E, dobiegniesz?
No to biegniemy.
No to biegnij. Dobra. Zaczynamy powoli akcję. Więc idziesz tu.
Już idę. Widzę artefakt obcych.
Ty se stań tu.
Pędzę!
Warta. Warta. I warta. I zaraz zaczynamy całą zabawę. Dobra, tu jest obcy.
Co to było?
No, przechwyć.
Mam to. Robi się.
Przebiegnij się, zobacz.
Widzę nieprzyjaciół.
Git. Stąd może przechwycimy tego jednego obcego. No. Dobra, mam rozumieć, że to jest strzał ostrzegawczy.
Pan Bóg kulę podniósł.
Kobieta ze strzelbą leć.
Już tam jestem. Robi się gorąco.
Dobra. Może ci snajperzy będą mieli cela na, na nich. Na pewno byłoby to coś, no właśnie, przyjemnego. Warta. Warta.
Już się za to biorę.
I git. Padł.
Wróg zlikwidowany.
Tutaj trzeba się jednego pozbyć, jednego chwycić. Dobra. Niech i tak będzie. <coughs> Oj, sorki.
Walą jak wściekli!
A ciekawi mnie teraz pewna rzecz. O ja pierdolę, znowu.
Mam tu kontakt!
Ciekawe, czy dadzą radę, czy nie. <laughs> O Boże, z takim...
Nie raczył umrzeć, bo nie oberwał.
Z takimi czymś to wiecie co możecie, nie? Ja pierdolę, co za snajperzy.
Zmienili oś ataku!
No, tryb skradania, tryb skradania, zaraz mi wpierdolam się na tego i, i gówno zrobią. Te, ci się przemieszczają. Nie, na razie mnie interesuje ona. By... Właśnie czy to działa, muszę zobaczyć, bo już nie pamiętam. Tak dawno, kurczę, nie grałem w pierwszą część, że nie pamiętam, czy to działało. Ale chyba...
Już ja ich dopadnę.
Nie, nie działało. No sprawdźmy w sumie, dobiegnijmy i zobaczmy, czy to działa.
Śmigam!
Nie, jest zwykły strzał. Dobra, czyli mamy jedną informację, która nam się przyda. Pam, pa, param, pam, pam, wczytywanie. No, dobra, teraz otwórz te drzwi. Hmm. W sumie... Nie, bo jak go zabiję, to będzie dupa. W sumie otwórz te drzwi. Podejdź tu do niego.
Jestem w drodze.
I go sparali-, sparaliżuj.
Daję, spróbuję pobudzić cel.
Doskonale. Możemy rozpocząć przygotowania do przesłuchania.
Teraz ty byś musiał... Na pewno muszę zrobić to inaczej. Wszystkich tu muszę przytransportować. Z prostej przyczyny, iż, iż, iż zaraz tu będzie sieka się działa.
Biegnę.
Snajperzy tu.
Tak jest, przechodzę na pozycję.
A ty tu.
Już tam jestem.
Aha. No spróbuj, może ci się uda go zabić te, tym razem. Dobra, jednak nie. Jednak kiepski z ciebie żołnierz.
Cel nadal stoi!
Ten się wycofa.
Cofają się!
No właśnie, ten się wycofuje, to mi się podoba. I tam będzie duszenie. Razy dwa pewnie.
Próbują mnie oskrzydlić!
Nie bój żaby. No właśnie.
Niech ktoś zerknie na moje skrzydło!
O to bardziej chodzi.
Tracą pozycję za pozycją!
Snajper, dajesz. Nie trafisz, widziałem już to. O kurde.
Obstrzelony.
Czy oni zadają, zadają obrażenia jak duszą? Tak, tylko dwa. Jest dobrze, jeśli tylko dwa obrażenia. Mm, snajper. Pięknie.
Chyba zacznę ich podliczać.
Mm, znaczy odpoczynek.
Dobra.
Tak jest, przechodzę na pozycję.
Zostań sobie w tym miejscu. Przeładuj.
Gotów do akcji.
Zapomnijcie, że jeszcze jeden został. Tego melda najwyżej stracimy, ale, ale mówi się trudno. Raczej nie, nie, nie poświęcę swoich dla głupiego e, dziadostwa.
Ruszam na pozycję. Już biegnę. Już ja ich dopadnę.
Wybiegnij se tu.
Gazu!
Bał! A ja mi się... A, zbiła się tak. Yy, dziewięćdziesiąt trzy. Tego zabij.
Si!
Karabin szturmowy.
Już się za to biorę.
Warta. Panie z L K M-em. Dajesz tu.
Ruszam na pozycję.
I czekamy, co się wydarzy. Albo będzie strzelał, albo będzie uciekał.
Cofają się.
Okej.
Przemieszczają się! Muszę się stąd zabierać.
Oflankowali mnie.
Pilnujcie skrzydeł!
Chyba się wkurzyli.
Dobra. Jest, można powiedzieć, że spoko. Snajper. Nie w tego. W tego.
Ostrzelony!
Pozbyliśmy się cholernego gada. Teraz w ciebie.
Zgon!
Hmm.
Tak jest!
Podejdź sobie tutaj ze spokojem. Karabin przeładuj.
Prujemy!
L K M na dół. To piszemy sobie już.
Rozumiem. Podchodzę do celu.
Teraz ci się ruszą. Dobra. Jest ich trzech.
Ufoki w polu widzenia.
Git. Jeden jest w powietrzu, jest tym lepiej dla nas. siedemdziesiąt trzy. Wszystkie mają siedemdziesiąt trzy. Dobra, dawaj. Git.
Mam gnoja.
Kolejny snajper jest tutaj. Dawaj tego. Za trzy pewnie. Nie, dwa za cztery.
Chyba zacznę ich podliczać. Nie mam jak się bronić.
Jak nie masz jak się bronić? Masz przecież strzelbę, kobieto.
Idę.
Yy...
Jestem w drodze.
Warta. No to sobie strzelę, czemu by nie? I poprawisz przynajmniej celność naszym kolegom.
Co za gówno!
Strzela? Strzela. Ogień osłaniający, coś ciekawego. Wow. Ciekawe, czy to jest jego zdolność, czy warta teraz tak działa? Oj, oj, ale oberwałeś. Nara.
Wróg zlikwidowany.
Wszystkie cele misji.
Okej. No szybciej, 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 szybciej. No przyspieszcie to. Mamy techników. Szkoda, że nie mamy żadnego statku U F O do rozwalenia, bo by się przydało. Mm, ty. Strzał unieszkodliwiający czy skaner bojowy? No strzał unieszkodliwiający będzie to dobre. Ten radar jest bez sensu, tak jak widzieliśmy. Cholernie dobry teren czy rewolwerowiec? Dajmy tego. I ty masz zmysł taktyczny, ty jesteś kim strzelbą, czyli pierwszy zwykły strzał dany z odległości czterech pól od celu nie wymaga użycia punktu akcji. To będzie dobre. siedem dni ranny. Medale.
Było ciężko, ale to naprawdę może być punkt zwrotny naszych badań. Możemy nie tylko przesłuchiwać kosmitów, ale zyskujemy też możliwość lepszego zrozumienia ich fizjologii.
Dobrze, dobrze.
Doskonała robota.
Ach,
Trwają przygotowania celi.
cichutko.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Skok, pistolet laserowy.
Powinniśmy natychmiast przystąpić do przesłuchania. Jestem przekonana, że możemy bezpiecznie trzymać go w celi, ale nie mam pojęcia jak długo.
Nasi doktorzy zakończyli badania nad substancją zwaną Meldem. Musimy rozważyć postawienie laboratorium gene...
Nie mam pieniędzy, człeku.
Dowódco, połączenie priorytetowe z Radą.
Tak, to mi się teraz przyda.
Doskonale. Czekamy na postępy waszych prac.
Nie mogę dodać innego kolesia zamiast tego? Hmm, szturmowiec sam bym sobie wziął. Jeszcze jest, mamy kolesia, też strzelba. Snajper. O, już dostał przydomek wampir. Szachmat. Grenadier, to jest ten nasz. No i mamy nowego szturmowca i nowego szturmowca. Tylko sprawdźmy, czy... Tak, karabin. Dobra, pociski rozrywające. I tak, nic więcej. Dobra, rozpoczynamy misję. Zobaczymy, co to jest. Ale wy to zobaczycie w kolejnym odcinku. Szkoda tylko, że nie było jeszcze efektu tego, że nam spada panika.
Szykujcie się, uderzeniowy.
Nie mówcie ratowanie ludzi.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny.
Aha.
Dobra. Czyli widzę, że coś, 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 coś nowego się już dzieje, nowa misja. Wow! Na takiej zasadzie to jest. No trochę jak U F O wygląda, nie powiem.
Hm. To pewnie z wami mam się spotkać. Ktoś, kto obawia się odwetu, nie wszedłby tu w ten sposób. Hmm. Zabijanie ludzi jest podobne. Wkrótce połapią się, że zniknąłem. Szczególnie, że mam ze sobą to coś. Jeśli zabierzecie mnie ze sobą, jest wasze.
No git.
To nasz człowiek. Zdaje się, że ma ze sobą paczkę. Musimy doprowadzić go bezpiecznie do miejsca ewakuacji. Jego dawni pracodawcy, no i najeźdźcy, zapewne będą go szukać.
Czyli walczymy z ludźmi.
Wyznaczono nowy cel.
Okej, zapiszemy sobie. No i w tym miejscu zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki. A tymczasem, hej!